No witajcie. Jakiś czas minął. No i wyszykowałem ten rower. Miał być na koła, okazało się, że <laughs> obręcz i tak musiałem wymienić. Tu jeszcze ma tylko trochę za dużo kasetę. No co tam poza tym? Wymieniłem obręcz, nowy lakierek dostał. Jadę tam, szykuję się taki na taką przejażdżkę dalszą. Tu tam wziąłem sobie kluczy trochę dętkę, bo jeszcze taki nieobjeżdżony jest. Pompkę. Pompkę dobrałem mu też taką elegancką. Koszyk na piwko. <laughs> I ten. I co? I co więcej? No, trzeba będzie trochę jeździć, potestować. I dalej nie wiem, co to za rower. Nic nie znalazłem pod, pod tymi, pod tymi malowaniami. Czarny był pierwotnie. Jak ściągnąłem lakier, tu jakieś tylko jest coś, chyba jakieś, jakaś literka, nie wiem. G chyba, czy coś takiego. Tu nic nie ma więcej. Żadnych cechowań nie miał. Numer miał jakiś seryjny. Ale też taki dopiero po zdarciu lakieru. No i co tam? Nowe owijki dostał. Dzwoneczek. <laughs> Noski, żeby cisnąć lepiej było. No i taki to wyszedł rowerek. Nie pokazywałem wam, jak robię, bo tam chyba ze dwie szosy yy, pokazywałem, jak to tam się robi po kolei. Tam nic ciekawego nie będę powielał, nic tam nowego się nie wydarzyło. No i to tyle.